Witajcie, dziś przed nami figurka Greedo, łowcy nagród, który pojawił się w świecie Gwiezdnych Wojen w czwartej części zatytułowanej Nowa Nadzieja. Miał tam swój epizodyczny występ w kantynie na Mos Eisley, gdzie przeprowadził niefortunną dla siebie rozmowę z Hanem Solo. Sama figurka Greedo została wydana w roku 2021 z okazji 50-lecia studia George'a Lucasa, Lucasfilmu. Została wydana przez Hasbro w ramach Black Series. Mierzy więc standardowo 6 cali wysokości, czyli 15 cm. Jeżeli chodzi o jej kolorystykę, nie nawiązuje ona do wyglądu Greedo we wspomnianej Nowej Nadziei, natomiast nawiązuje do starych figurek Kennera, które ten koncern wydawał tuż po premierze czwartej części Gwiezdnych Wojen. Stąd właśnie taka inna, zielonkawa kolorystyka Greedo, którą możecie dostrzec. Greedo jest wyposażony w dwa akcesoria. Jak widzicie, w ręku ma pistolet laserowy, a także ma plastikowy pas razem z kaburą. Greedo również ma 19 punktów ruchu, czy jak to woli 19 punktów artykulacji. No jest to figurka niewątpliwie, co możecie dostrzec, rzucająca się w oczy. Przyjrzyjmy się zatem jej bliżej. Jak możecie dostrzec, no, stopień wykonania przykładowo głowy Greedo i oddanie szczegółów anatomicznych tego gatunku kosmity jest całkiem nie tylko zadowalający, ale całkiem, całkiem dobry. Tu, co warte uwagi, to to, że zastosowano nieco większy plastik, tak żeby te wypustki na głowie Greedo mogły się uginać. Uszy też są zrobione z nieco większego plastiku. Figurka oczywiście może sobie obracać głową w poziomie, pionie. Jeżeli chodzi o zakres ruchu ramionami i rękami, pistolet można tylko trzymać w prawej ręce figurki, ponieważ lewa ręka ma charakterystyczne palce kosmity zakończone takimi lekkimi zaokrągleniami.
Natomiast samo ramię jak najbardziej nie ma kłopotu, aby obracało się i wykonywało pełen obrót. Nadgarstek się obraca. Przedramię można prostować. Figurka obraca się w tułowiu. Również jeżeli chodzi o nogi, jest tutaj przyjęty standardowy dla Hasbro dwupunktowy staw. Dzięki temu możemy nogę wysoko zginać. Również stopa wykonuje swój zakres ruchu. Samą stopą możemy wysoko wykonywać ruch do przodu, jak i do tyłu. Figurka niewątpliwie ciekawa, niewątpliwie warta polecenia. I z racji kolorystyki, i z racji samej historii powstania, jak najbardziej w dalszym ciągu do kupienia, czasami w bardzo atrakcyjnych cenach jako dekomplet. Ale również można spotkać i taniej sprzedawane oryginały w ramach outletów. To wszystko na dziś. Dziękuję Wam za obejrzenie. Jeżeli materiał Wam się spodobał, zapraszam do lajkowania i do subskrybowania, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Dziękuję i pozdrawiam. Do zobaczenia.